Wstajemy i wszyscy maszerujemy ciężkimi krokami jak słonie. Śmiesznie jak ptaki. A na górze ptak, na dole słoń, na górze ptak. Znakomicie, zaliczone pierwsze zadanie. Dzień dobry, dzień dobry, pamiętacie moje imię? A jak? Jak ma na imię ten pan? Pan, brawo! To pan G. Gienek, świetnie, Oleńko.
Nie, Pola, nie zrywaj tego.
Bardzo dobrze, naprawdę. Teraz wszyscy siadają, bo pan Kazik ma dla was zadanie. On najpierw zagra na instrumencie, tak żeby nikt nie wiedział i ciekawe, czy wy odpowiecie, co to za instrument. Ale wszyscy muszą siedzieć. Nie zaczniemy, dopóki wszyscy nie usiądą. Nie, to odpowie na nie. To tak pięknie. To znowu Ola, ale zaraz, zaraz, Oleńko, wracamy na miejsce. Marakasy! Ślicznie, to marakasy. Siada. Bartek, wracaj na dywan. Bartek, wracaj na dywanik. Michasiu, nie podchodzi. No, jeszcze raz. Tamburyno. Tamburyno zaliczone. Siadamy na dywanie, bo to następna zagadka, Bartku. Na pewno? Tak, to nasz wielki bęben. O ten wam chodziło? To teraz uwaga, wszyscy tak jakby grali na bębnie. I powiemy bębenek! Bębenek! Jeszcze raz. Bębenek! No pięknie. Kto pamięta, jak się nazywają te dwie pałeczki? Podobnie, Oleńko, klawesy. Teraz uwaga, klawesy. Jeszcze raz. Klawesy. Ślicz. A jak ja się zaczarował, to jak je nazwał? Kto pamięta? Jan Czary, ślicznie. Teraz uwaga, uwaga. Łapki wystawiamy, piąsteczki i prostujemy. Jan Czary. Czarujemy. Jan Czary. Jeszcze raz. Jan Czary. Brawo, rozpoznaliście.
Warszawy. Bęben. Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku marsza gram, ram pam pam, ram pam pam. Na bębenku marsza gram, ram pam pam, ram pam pam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się wesele, bo kolegów dobrych mam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Bo kolegów dobrych mam. Ram, pam, pam. Głośniej. Ram, pam, pam. Teraz najciszej jak potrafimy.